Rytuał superpełni księżyca w Wodniku. dziewiętnastego sierpnia. Już dziewiętnastego sierpnia czeka nas niezwykłe zjawisko. Superpełnia księżyca w Wodniku. To wyjątkowy moment, gdy energie kosmosu stają się jeszcze bardziej potężne i gotowe, by wprowadzić zmiany w Twoim życiu. Wodnik to znak rewolucji, wolności i nowoczesności. Jego energia sprzyja przełamywaniu schematów, odkrywaniu nowych ścieżek i przyciąganiu zmian, które wprowadzą świeżość i nową perspektywę do Twojego świata. Czy jesteś gotowy, aby uwolnić się od tego, co Cię ogranicza, i otworzyć na nowe możliwości, które przyniesie ta wyjątkowa superpełnia księżyca? Mój rytuał superpełni księżyca w Wodniku jest doskonałym narzędziem, aby skorzystać z tej niezwykłej kosmicznej energii i skierować ją w stronę Twoich marzeń i osobistej wolności. Dzięki mojej wiedzy i doświadczeniu w ezoteryce, pomogę Ci w pełni wykorzystać ten moment, abyś mógł odważnie wkroczyć na nową drogę życia. Dołącz do grona tych, którzy zaufali mi i doświadczyli transformacyjnej mocy moich rytuałów. Skontaktuj się ze mną prywatnie, aby dowiedzieć się więcej o tym, jak energia wodnika może zrewolucjonizować Twoje życie. Rejestracja trwa do dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do godziny dwudziestej drugiej, według czasu polskiego. Nie przegap tej unikalnej szansy na skorzystanie z energii superpełni księżyca w Wodniku, by spełnić marzenia. Każdy mój rytuał jest indywidualnie dostosowany do Twoich potrzeb, abyś mógł poczuć się wyjątkowo i maksymalnie wykorzystać moc nadchodzącej superpełni. Wróżbita Łukasz Wencka.